Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku To się nadaje, przy mikrofonie Szymon Nieznański, a naszym gościem jest Miłosz Kozikowski.
Piotr Rydzewski.
To się zaczyna, startujemy. Miłosz, czy jesteś szczęśliwy?
Bardzo w tym momencie, że jestem tutaj przede wszystkim.
Jaką ostatnio książkę czytałeś?
Czytałem ostatnio Ossendowskiego Przez kraj ludzi, zwierząt i bogów bodajże, coś takiego.
Mhm. Jakie jest twoje życiowe motto? Czy masz takie w ogóle?
Wow, chyba nie mam. W sensie ostatnio dużo teatru jest w moim życiu, więc trochę takich motto się przewinęło i chyba nie jestem w stanie wybrać jednego na teraz.
Cztery słowa, które ci opisują to?
Aktywność, życzliwość, tak mi się przynajmniej wydaje, <laughs> zaangażowanie i, i mam nadzieję, że uważność.
Czy masz może jakieś rytuały na początku dnia?
Nie mam, nie mam niestety, nie posiadam. Wszystko jest takie bardzo losowe.
Więc tak jak powiedziałeś, Szymonie, na początku naszym gościem jest Miłosz Kozikowski. Witam cię jeszcze raz bardzo serdecznie.
Cześć.
Witam, dziękuję za zaproszenie.
I Miłoszu, jak stało się, że tutaj jesteś? Ale to tak mówię w perspektywie tego, że w twoim życiu dominuje, dominuje, przynajmniej ja mam takie wrażenie, jak zdążyłem cię poznać i z tego, co gdzieś tam obserwuję, no przede wszystkim w mediach społecznościowych, no to widzę takie zaangażowanie społeczne, ale ono jest takie dość charakterystyczne, bo ono jest związane z, nazwijmy, szeroko rozumianym społeczeństwem też obywatelskim, z takim zaangażowaniem w różne inicjatywy. I czy definiujesz jakoś, w sensie czas, czasami ludzie mają tak, że nie wiem, rodzice kierują w pewien sposób, kształtują, że tak powiem, młodego człowieka i mówią, kierują, że tak powiem, w którym kierunku gdzieś tam powinien iść. Czasami to jest tak, że nie wiem, jakiś wychowawca w szkole, tak? Często bywa tak, że właśnie wzbudza do jakiejś aktywności, do jakiegoś działania, czy to przez jakieś konkursy, inicjatywy szkolne i tak dalej. A jak to było u ciebie? Od czego to się w ogóle zaczęło?
Zaczęło się chyba od tego, że w podstawówce de facto byłem trochę takim fanatykiem konkursów wszelkiego rodzaju, więc brałem udział w mój ulubiony konkurs był Olympus z przyrody. Dzisiaj <laughs> w liceum totalnie w ogóle byłem aprzyrodniczy, jeżeli można tak powiedzieć, w sensie biologia, chemia, super rzeczy, ale niezbyt dobrze sobie z tym radziłem, jeżeli chodzi o oceny. Natomiast miałem taką pasję ogromną do konkursów i chodziłem na wszelkiego rodzaju konkursy i jednocześnie reprezentowałem swoją szkołę w każdych możliwych zawodach, czy jest to mistrzostwa tam Warszawy, czy jakieś dzielnice w piłkę nożną, w siatkówkę, w koszykówkę. Jeździłem na wszystko, co się dało, ale zauważyłem, że nie jeżdżę na to, żeby stracić lekcję, tylko dla tego zespołu, który się tworzy, z którym można posiedzieć i spędzić jakoś czas. I tak jakoś się zaczęło takie zainteresowanie tym, żeby robić coś poza, tak, coś więcej, coś takiego ponad programowego, że tak powiem.
Mhm.
Zostałem kapitanem swojej drużyny, w sensie grałem w piłkę w Akademii Piłkarskiej. Mieliśmy tę drużynę międzynarodową, mieliśmy tam Czechów, Białorusinów, gdzieś tam Amerykanina, także była to dość taka międzynarodowa drużyna i trzeba było się z nimi wszystkimi dogadać. Byłem jedyną osobą, która była w stanie taką inicjatywę podjąć i z ludźmi, którzy nie umieli totalnie mówić ani po angielsku, ani po polsku, jakoś próbować się tego nauczyć, takiej komunikacji, więc gdzieś tam jechaliśmy na obóz, to siedziałem w autokarze koło takiego Czecha i się uczyłem po prostu jego języka, tak?
Okej.
Na zasadzie jakichś takich prostych zwrotów, które gdzieś tam w grach czy w czymś byliśmy w stanie podłapać, że to jest to, to wspólna, ta wspólna przestrzeń, żeby potem móc w ogóle jakąś komunikację mieć między sobą. Także gdzieś tam było tak, byłem też ministrantem przez bardzo długi czas, teraz to już jestem lektorem, więc w zasadzie też taka wspólnota cały czas była między nami, której też gdzieś tam, no może nie przewodziłem, ale bardziej się w to angażowałem. Więc tak jakoś tak ponadprogramowo robiłem mnóstwo rzeczy, które mi sprawiały przyjemność właśnie poprzez ten kontakt z tymi ludźmi. I tak jakoś mnie to zbudowało, że teraz właśnie w tę stronę bardzo społeczną poszedłem i bardzo się angażuję właśnie ku, ku takiemu budowaniu wspólnoty de facto. Takiej i demokratycznej, jeżeli chodzi o takie rzeczy polityczne, i takiej rodzinnej, jeżeli chodzi o takie rzeczy społeczne.
Mhm. Jesteśmy po <clears throat> dziewiętnastej debacie młodzieżowej Gadka Senacka pod tytułem Szata nie zdobi człowieka o kulturze wyglądu w szkole. Możesz coś nam więcej opowiedzieć o tym projekcie Gadka Senacka? Czy ty jesteś jednym z jego współzałożycieli?
Nie. Stworzył tę gadkę pan Paweł Nawrocki, nauczyciel jednego z warszawskich liceów, w porozumieniu z, z takimi dziewczynami i chłopakami z, ze swojego liceum. Właśnie stwierdzili, że fajnie by było pogadać o takich rzeczach, które są w szkole, ale tak poza szkołą. No i zaczęli się zastanawiać właśnie, jak to zrobić, żeby móc do tego wciągnąć też innych licealistów i zrobić to w jakimś takim miejscu, że ci licealiści będą chcieli przyjść i ta debata faktycznie będzie czymś ważnym. Więc no nie można by tej debaty zrobić online, nie można by jej zrobić w liceum, tylko chcieliśmy ją zrobić, czy właściwie oni chcieli zrobić ją w takim ważnym miejscu. I jakoś tak wyszło, że udało się zrobić to właśnie w Senacie. Nie było to, nie było tutaj żadnych znajomości, po prostu poszedł wniosek, prośba, opisaliśmy, czy właściwie oni opisali ten, ten projekt. No i marszałek się zgodził, wtedy Tomasz Grodzki powiedział, że okej, spróbujmy, zróbmy to raz. No i wyszło to faktycznie, więc wpadli na pomysł, żeby to kontynuować. No i ja właśnie pojawiłem się na takiej debacie, chyba bodajże to była druga. Przyszedłem, zobaczyłem, jak to jest, no i stwierdziłem, że może się zaangażuję. I była to dość ciekawa sytuacja, bo jedną właśnie z współzałożycielek tego projektu była dziewczyna, z którą grałem w piłkę w klubie. Ja tam grałem w męskiej drużynie, ona w żeńskiej, no i się tam poznaliśmy. I potem ją zobaczyłem w Senacie i się zdziwiłem, co ona tu robi. No i się okazało, że też właśnie się tak zaangażowała. No i żeśmy zaczęli współpracować. Także gdzieś tam najpierw odpowiadałem mniej więcej za rekrutację, za pocztę. No i potem z czasem gdzieś tam ludzie przychodzili, odchodzili, bo wiemy, jak to jest z zapałem wśród młodzieży, że to bardzo szybko się pojawia i czasem bardzo szybko gaśnie.
Mhm.
No ale ja zostałem przez cały długi czas i, i tak w, zebrałem sobie takie grono ludzi, którzy de facto od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli już rok i tam dziewięć miesięcy, gdzieś tam ja współpracuję z, z, z projektem. Dużo rzeczy się pozmieniało, zmienili nam się opiekunowie, zmienili nam się w ogóle ludzie. Także dzisiaj tylko jestem z Wiktorią, takimi dwoma osobami, które nadal w tym projekcie są, którzy byli tak w miarę od początku. No i gdzieś tam teraz przewodzimy temu projektowi.
Mhm.
A w ogóle y, projekt się udał, w sensie co miesiąc udało nam się faktycznie od tego tam y, lutego czy tam marca dwa tysiące dwudziestego drugiego robić co miesiąc ten projekt, y, z wyjątkiem wakacji oczywiście. No i spotykamy się w Senacie, wybieramy jakiś temat, na szczęście my, y, bo, bo wszyscy wiemy, że różnie z tym bywa. Y, I właśnie rzucamy taki temat, Senat to akceptuje, że faktycznie oni chcą y, coś takiego, żeby było. No i wybieramy my panelistów, czyli ekspertów, zawsze przychodzi trójka albo czwórka, raz była nawet piątka. Sadzamy gdzieś tam blisko tego stołu, jest pani marszałek, czy wcześniej pan marszałek z nami. No i debatujemy, tak, na, na ważne tematy, które nas interesują, a było ich bardzo wiele. Mieliśmy nawet taką gadkę, że, zrobili, że, że zrobiliśmy ją dwujęzyczną, polsko-ukraińską, <clears throat> bo to był ten moment, kiedy właśnie rozpoczęła się wojna i, i de facto rok po wojnie stwierdziliśmy, że zrobimy taką debatę o tym, w jaki sposób zaprosimy na nią w połowie uczniów polskich, w połowie uczniów ukraińskich, którzy przyjechali z Ukrainy do Polski i będziemy rozmawiać o tym, w jaki sposób się zaklimatyzowali i w jaki sposób polscy uczniowie mogliby im jeszcze w tym pomóc, tak, z takiej perspektywy rok po wojnie. Ale było też dużo innych tematów, było o prawach uczniowskich, też bardzo ciekawy temat, było o klimacie, było o stresie szkolnym, też gadkę, którą prowadziłem, albo w, w ogóle o dojrzewaniu. Także takie bardzo aktualne tematy. Zjeżdżali się licealiści z całej Polski, bo, bo gadka w miarę się gdzieś tam rozszerzyła i, i ludzie się faktycznie zaczęli interesować, senatorowie nas zaczęli wspomagać. Gdzieś tam przychodzili do nas na zasadzie, że no mam taką szkołę, chciałbym do was przywieźć takich dwudziestu licealistów, no to dobra, to wpisujemy ich na listę, nie? I przyjeżdżają nagle z jakiegoś Grodziska Mazowieckiego, z Krakowa, czy gdzieś tam z Kołobrzegu. No i się okazało, że faktycznie jest to format, który się sprawdza. Co miesiąc mamy trzy razy więcej zgłoszeń niż miejsc, bo tych miejsc mamy sto dwadzieścia na sali, no ale faktycznie przyjeżdżają ci licealiści, no i debatujemy, rozmawiamy.
Mhm. Ale skąd taki pomysł się wam narodził w głowie na, na tą gadkę senacką?
Tak jak wspominałem, chodziło o to, żeby wyjść ze szkoły z tematami, na, na które nie ma czasu w szkole, nie? Jest podstawa programowa, która jest no, naszym zdaniem trochę przeładowana, a nawet jeżeli załóżmy, że jest w miarę okej, no to nadal nie ma czasu na takie wyjście z jakimś tematem poza, tak? Na przykład mieliśmy tę ostatnią debatę, którą wymieniłeś, dziewiętnastą. To była debata, która zahaczała właśnie o kwestie statutowe, o kwestie takiego regulowania wyglądu w szkole, tak, w regulacjach statutowych w szkole, czy w ogóle w prawie oświatowym, tam artykuł dziewięćdziesiąty dziewiąty, setny. No i to są takie rzeczy, które, no, na które nie porozmawiasz w szkole, tak? Teoretycznie na WOS-ie albo na W D Ż-cie, tak? Ale rzeczy, z, z którymi właśnie chcieliśmy wyjść trochę dalej i poświęcić temu de facto trzy godziny, bo tyle trwa debata gadki. Także to jest cztery razy tyle, co lekcja szkolna.
Mhm.
Siedzimy i rozmawiamy de facto o tym, co, co jest dla nas ważne i na co właśnie nie ma czasu w szkole. I też z udziałem panelistów, tak, nie nauczycieli, tylko właśnie panelistów, ekspertów w danej dziedzinie, z którymi, których też uważamy albo za autorytety, albo którzy właśnie w tej dziedzinie się specjalizują. A mamy także zawsze wśród tych panelistów, chcemy, chcemy to grono tak zrównoważyć, że będziemy mieli, załóżmy, jakiegoś młodą osobę, która działa w tym temacie, czy jakiegoś, nie wiem, aktywistę, działacza, czy nawet założyciela jakiejś organizacji, która, który już działa. Chcemy mieć jakiegoś profesora, w sensie, czy panią profesor, kogoś, kto jest wykładowcą i specjalizuje się w tej dziedzinie. Chcemy mieć jakiegoś autora, który coś o tym pisze, albo, albo artykuły, albo właśnie książki. I chcemy mieć kogoś, kto jest po prostu takim działaczem społecznym, na zasadzie takiej dorosłej osoby, która w tym temacie działa, zajmuje się, jest w stanie, nie wiem, zorganizować strajk czy coś takiego i, i jakoś się z tym utożsamia.
Mhm. Tutaj widzę, że na przykład mieliście wśród gości Tomasza Korolaka.
Tak, y, październikowa gadka.
Mhm.
Mieliśmy właśnie o, y, o relacjach w szkole, w edukacji, między właśnie takimi trzema stanami, że tak powiem, y, między uczniami, nauczycielami i między rodzicami. Także on był właśnie w charakterze rodzica, który przyszedł i powiedział o tym, jak to u niego za jego czasów wyglądał, jak on był uczniem, ale też mówił o tym, jak on na to patrzy dzisiaj z, pers- z perspektywy rodzica, nie? To też bardzo ciekawa perspektywa.
Bo to też jest tak, że wiadomo, sto dwadzieścia osób uczestniczy w tej rozmowie, wyciąga pewnie dużo <laughs> dla siebie różnych spostrzeżeń i jakichś takich przemyśleń.
Tak.
Natomiast czy myśleliście, czy, czy są jakieś takie efekty tak jakby tego, no wiadomo, że w trakcie dyskusji często pojawiają się jakieś pewnie różne kwestie, jakieś możliwości poprawy pewnej sytuacji, może jakiegoś tematu, który, który omawiacie i pytanie, czy, czy ten projekt polega tylko, aby rozmawiać na, na ten temat i żeby poruszać to właśnie w gronie tych osób, czy jest jeszcze czasami krok dalej, że coś się narodziło i, i gdzieś tam to pchacie w kontekście, żeby nie tylko było przegadane, ale też żeby coś się z tym dalej zadziało. Czy, czy, czy efekt ma być bardziej skierowany tak jakby do tych osób, które są na sali tu i teraz?
Jasne. No takim efektem właśnie tym wewnętrznym, czyli skierowanym do osób na sali, to jest ta edukacja, to są kontakty, które można nawiązać, to jest ta rozmowa, możliwość wypowiedzenia się, ale jest też ten, jest też ten walor zewnętrzny. Po każdej debacie formułujemy takie postulaty, tak? Zbierając jakby rzeczy, które padły na sali, wymieniamy je potem, ktoś podchodzi do mównicy wyznaczony przez nas, zbieramy te postulaty w trakcie debaty i je wyczytuje. I odbywa się głosowanie, czy przyjmujemy takie postulaty w takim kształcie, kto jest za, kto jest przeciw. No i potem te postulaty przekazujemy właśnie marszałek Senatu. Marszałek Tomasz Grodzki, wiemy, że czasem je poruszał na komisji gdzieś tam senackiej, że była taka gadka, że tak młodzi chcieli, co możemy zrobić, żeby faktycznie im w tym pomóc, czy, czy w jakiś sposób lokalnie możemy zadziałać, żeby takie rzeczy wprowadzić. Dzisiaj zaczęliśmy współpracę z nową panią marszałek, jeszcze nie wiemy do końca, czy, czy ona też będzie skłonna z nami w ten sposób współpracować, mamy nadzieję, że tak.
I w ogóle zastanawiamy się nad tym, czy by w jakiś sposób nie, nie jeszcze bardziej tego nie pchać dalej.
Mhm.
Na zasadzie, że mamy taką wypracowaną listę, przekazujemy ją Senatowi, ale może sami byśmy też w jakiś sposób pchali się do takich komisji, żeby sami właśnie zabrać głos, przedstawić się, ewentualnie odpowiedzieć na jakieś pytania, które się narodzą wśród senatorów, bardziej wyjaśniające właśnie te postulaty.
Mhm.
Bo to w takich projektach zazwyczaj jest właśnie tak, że najczęściej to jest właśnie jakiś pomysł taki typowo właśnie oddolny, tak, jakaś inicjatywa, gdzieś tam coś powstaje i ona najczęściej zazwyczaj, a z tego co mówisz i z tego co obserwujemy, to ciągle się rozrasta i, i nawet ta, to też, kurczę, w każdym podcaście muszę to powiedzieć,
Tak jest.
No, no.
że działam w harcerstwie, tak jakbym się chwalił, ale w kontekście, że naprawdę takie życiowe przykłady, w kontekście, że my się śmiejemy, że jeśli chodzi o pokazanie jakości danej rzeczy, no decydują tak jakby nogi.
Aha.
To znaczy, że jak ludzie przychodzą na coś, to znaczy, że im się podoba, że, że jest okej, tak jak mówię tutaj o nóżkach harcerzy. Czyli, że jak przychodzą na zbiórki, to jest super, a jak nie przychodzą, to znaczy, że coś nie działa, więc jak tutaj też wam zgłasza się trzy razy więcej osób na gadki, tak, które ile macie miejsc, no to znaczy, że ten projekt cieszy się powodzeniem, że się rozwija. I właśnie tak przyszłościowo tak zapytam, ale to pewnie wiadomo, że to mogą być niesprecyzowane pomysły, ale czy macie jakiś taki pomysł, w jaki sposób dalej rozwijać ten projekt? W sensie, bo powiedziałeś, że chcecie wychodzić z tymi postulatami gdzieś tam dalej, ale czy myśleliście jeszcze nad, nad czymś jeszcze w kontekście tego projektu? Bo tak mnie zawsze ciekawi w, w sposób rozwijania projektu,
Mhm.
Mhm.
więc dlatego tak dopytuję.
Wiecie co, może to będzie młodzieżowy senat.
No właśnie. Jest Młodzieżowy Sejm.
Wypadałoby tak zrobić. Jest Parlament Młodych, który teoretycznie mógłby być takim młodzieżowym senatem.
<laughs>
No, chwaliłem się ostatnio, czy właściwie mówiłem z mównicy na tej debacie ostatniej, że jest w Europie parlament, w którym cyklicznie spotykają się ludzie młodzi, żeby rozmawiać o ważnych tematach.
Mhm.
I to jest taka nasza największa idea, która nam przyświeca, żeby to robić cyklicznie. Mieliśmy kiedyś taką prośbę, w zasadzie tak zastanawialiśmy się nad tym, czy zamiast tam jednej co miesiąc można by robić dwie na trzy, trzy na dwa miesiące. Na tej zasadzie, żeby gdzieś tam zmieścić w dwa miesiące trzy debaty, żeby trochę jakby zwiększyć ich ilość, ale ze względów organizacyjnych na razie jeszcze się nie udało tak dogadać z Senatem, bo to zawsze jest wyznaczona przez nich data, ze względu na to, że nie może być wtedy posiedzenia,
Mhm.
Mhm.
bo to jest też ważna rzecz, tylko musi być nasze posiedzenie.
Mhm.
Czy mieliśmy jakieś plany, żeby to rozrastać? No właśnie, jeżeli chodzi o, o to zwiększenie częstotliwości, to na pewno gdzieś tam odrzucamy na razie takie inne rzeczy. Na pewno marzy, marzyłoby nam się, żeby taką gadkę senacką móc przeprowadzić w każdym województwie, tak? Na zasadzie, że przyjeżdża senator, który jest odpowiedzialny za ten okręg i taka gadka senacka jest z jego udziałem, tak?
Mhm.
Niekoniecznie marszałka Senatu, ale z jego udziałem, że on zasiada, koło niego siada dwóch moderatorów i cała sala mniej więcej ludzi z tego województwa czy z tego okręgu.
No to by było takie piękne marzenie, tak, gdyby się udało w każdym okręgu coś takiego zrobić. Natomiast no, to jest plan bardzo wymagający, bardzo dalekosiężny i na razie staramy się jak najwięcej senatorów zaprzyjaźnić z wszystkich opcji z naszym projektem, żeby oni może poczuli taką też wagę tego, żeby przychodzili, a faktycznie przychodzą. Ostatnio była dwójka senatorów na tej dziewiętnastej debacie. Wysyłamy zaproszenia dalej, kontaktujemy się, spotykamy się z senatorami. No i myślimy, tak, jakby to zrobić, bo nie wszyscy mogą przyjechać do Warszawy, zwłaszcza na ten jeden dzień w miesiącu, więc gdyby to się udało jakoś tak zrobić, nie wiem, gadkę w Krakowie, gadkę w Gdańsku, gadkę we Wrocławiu, to byłoby to na pewno super, ale do tego trzeba mieć zasoby, trzeba mieć ludzi i, i to brzmi w ogóle bardzo wspaniale, dumnie, no ale reali-, realia są takie, że jest to dość ciężkie, ale jest marzenie, tak? Marzenia się spełniają, mam nadzieję.
Mhm. No tak, bo to jest projekt społeczny, ale jestem ciekawy, czy to w takiej dłuższej perspektywie jakoś się sformalizuje, ta, ta, ta wasze działanie w jakiś sposób.
Myślimy nad założeniem fundacji, nad tym, żeby w jakiś sposób móc to, móc uzyskiwać granty, móc w ogóle sformalizować swoją działalność i, i tak rozszerzać ją dalej. Natomiast to na razie jest jeszcze faza planów i faza takiego rozmawiania między tym, jak to zrobić w naszym też gronie projektowym, tak?
Mhm.
Bo to też muszą wtedy być osoby, które określą się, że w takiej fundacji by działały dłuższy czas, nie?
Tak.
I to jest zawsze też ten problem.
Chcą się zaangażować, prawda?
Tak.
Super, bo tak mam wrażenie, w sensie, że odmła- odmładzacie Senat może w ten sposób, bo to jednak
Izba refleksji.
Izba
<laughs>
no...
refleksji, właśnie, to jest ciekawe, że, że Izba Refleksja ludzi młodych, tak?
Tak. Nasza refleksja bardzo poważna. Tak.
No, w Senacie, no ciekawe naprawdę.
Ojejku, wspomniałeś też o parlamencie e, młodych.
Wspomniałem.
Długo działasz, w sensie, bo to są pewne kadencje, w sensie, czy, czy miałeś okazję być jeszcze w poprzedniej, czy to jest twój pierwszy raz w parlamencie? W ogóle możesz przedstawić ideę parlamentu. Jeszcze nie mieliśmy nikogo chyba, kto działał w parlamencie.
No jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Chyba ktoś będzie, ale, ale więc,
Mhm. Więc jesteś pierwszym z tych
Wow.
więc, więc
parlamentarzystów młodych.
Legenda.
możesz, możesz, możesz coś powiedzieć ze swojej perspektywy. Czy uważasz to właśnie za takie cenne doświadczenie w tym działalności, o której rozmawiamy?
W zeszłym tygodniu w sobotę mieliśmy posiedzenie w Łodzi, piąte posiedzenie w tej kadencji i ostatnie, więc taka świeża perspektywa w sumie zakończenia tej kadencji, bo one się zaczynają w styczniu i kończą się właśnie trzydziestego pierwszego grudnia. Dołączyłem z ciekawości w sumie trochę i dla takiego też postawienia kolejnego kroku w mojej działalności społecznej. Zgłosiłem się w styczniu właśnie zeszłego roku. Moje zgłoszenie zostało rozpatrzone, bo w ogóle jak się zgłosić do parlamentu, zespół organizacyjny Parlamentu Młodych, który składa się właśnie z, z kilkunastu osób, które są byłymi parlamentarzystami, które są doktorantami gdzieś tam na uniwersytecie, którzy się interesują na co dzień polityką młodzieżową i w ogóle prawem, no i Polską tak de facto.
Tworzą taki formularz zgłoszeniowy, w nim trzeba wpisać właśnie swoje dane, gdzieś tam opisać swoją wcześniejszą działalność. Ona nie jest jakoś mocno punktowana, może nawet wcale, ale liczy się przede wszystkim wartość merytoryczna, bo to najważniejsze pytanie, to trzeba się zabrać głos, czy wypowiedzieć na takie, na tematy posiedzeń, nie? W tym roku były różne, było o cyberbezpieczeństwie, było o zdrowiu psychicznym, było o edukacji obywatelskiej, więc trzeba gdzieś tam zabrać swój głos w tym temacie, zaproponować rozwiązania, które by się samemu chciało wprowadzić albo w ogóle do prawa. No i zespół organizacyjny jakoś ocenia te zgłoszenia. Oni tylko wiedzą jak. I, i potem w tym roku było sześćset sześćdziesiąt sześć zgłoszeń na, na taką kadencję. Ona liczy sto osób, więc było praktycznie po siedem osób na miejsce, więc no było dość zacięcie, ale oni byli w stanie to ocenić na, w te kilka tygodni. No i rozpocząć tę kadencję. Spotka- spotykamy się potem na posiedzeniach właśnie regularnie i przed tymi posiedzeniami można się zrzeszać w kluby, można się zrzeszać w koła parlamentarne, tak jak normalnie w parlamencie. Ja akurat należę do klubu Czas Młodych, który na samym starcie miał trzydzieści osób, a potem się trochę zaczęło wykruszać. Skończyliśmy w końcu na tym posiedzeniu chyba z dwudziestoma czteroma, więc jako najliczniejszy klub w Parlamencie Młodych. No jeżeli chodzi o klub, no to one mogą się zrzeszać poglądowo, mogą się zrzeszać tak, żeby po prostu zebrać jakieś swoje pomysły do wspólnej uchwały i móc ją po prostu zgłosić, tak, bo to też jest wymagana ilość takich parlamentarzystów do, do rozpatrywania takiej uchwały. Więc my się spotykamy przed każdym posiedzeniem, rozmawiamy na ten temat, piszemy razem uchwałę i potem zgłaszamy ją do, na, de facto na forum parlamentu i ona się potem, jeżeli uzyska właśnie poparcie wymaganej liczby parlamentarzystów, to jest rozpatrywana na komisjach. Komisje się spotykają proporcjonalnie do liczby klubu, jest tylu członków tej komisji, tam chyba trzydzieści osób bodajże jest na takiej komisji, czy dwadzieścia kilka. No i na niej sprawozdajemy projekt, dyskutujemy nad nim, zgłaszamy swoje poprawki i głosujemy, czy komisja rekomenduje pozytywnie, czy negatywnie taki projekt. I potem zgodnie z tą rekomendacją ten projekt jest wnoszony właśnie na posiedzenie już parlamentu i w trakcie tego posiedzenia głosujemy nad poprawkami, głosujemy nad, potem nad całością uchwały. No jeżeli ona przechodzi, to punkt pierwszy, artykuł pierwszy każdej takiej uchwały to jest zespół organizacyjny, zobowiązujemy do przekazania tej uchwały prezesowi Rady Ministrów, prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej, ministrom odpowiedzialnym za dany dział i, i, i tak dalej. Więc te uchwały potem trafiają faktycznie na biurka czy do kancelarii takich najważniejszych osób. No i potem co oni z tym robią, to już jest tylko ich sprawa. Natomiast my przygotowujemy de facto czasem gotowe rozwiązania, a czasem taki bardziej apel o takich zmianach, które byśmy chcieli wprowadzić, czy o rzeczach, które są po prostu dla nas ważne. Także zachęcam do Parlamentu Młodych, to jest super merytoryczna inicjatywa. Ja wam powiem, że jak wchodziłem, to trochę się wystraszyłem tego, bo faktycznie ludzie, którzy się znają na takich rzeczach, którzy w tym siedzą, którzy już są którąś kadencję, a takie uchwały są naprawdę bardzo merytoryczne, często bardzo szczegółowe, No ale można się wiele nauczyć, dyskutując z tymi ludźmi, czy też w ogóle debatując nad jakimiś konkretnymi poprawkami i zastanawiając się właściwie, co ona wprowadzi tak de facto w narodzie czy, czy w państwie i że tak naprawdę można na to patrzeć z perspektywy właśnie popierających, którzy mają jakieś argumenty za i tych, którzy odrzucają, mają jakieś argumenty przeciw. Także i uczy to dyskusji i też takich właśnie merytorycznych rzeczy bardzo.
Okej, tak, Miłosz, no często też cię widzieliśmy na różnych komisjach parlamentarnych i tak się zastanawiam się, czy to było powiązane z twoją działalnością w Parlamencie Młodych właśnie?
Trochę, trochę tak i trochę nie. Z tego względu, że pojawiałem się faktycznie ostatnio w, w sierpniu na przykład na posiedzeniu Komisji Praw Dziecka, czy właściwie do Zespołu do Spraw Dzieci, Parlamentarnego Zespołu Praw Dziecka, razem z, razem z różnymi osobami, które się angażują właśnie w, ten, w te tematy, ponieważ rozmawialiśmy nad nowymi rozwiązaniami dotyczącymi tam zmian proponowanych w kodeksie rodzinnym. I o ile przyszedłem tam zgłaszając się właśnie jako Parlament Młodych i Gadka Senacka, to poznałem tam bardzo, bardzo dobre środowisko. Pozwolili mi zabrać głos właśnie na komisji parlamentarnej, więc i posłowie, i posłanki, i właśnie ludzie, którzy działają w tym zakresie, usłyszeli, usłyszeli ten głos i, i uznali, że to jest ważne, tak, żeby zapraszać młodych ludzi, żeby też dać im wypowiedzieć się w tym temacie. No i dostałem właśnie taką propozycję od pana Marka Michalaka, byłego rzecznika praw dziecka, żeby wspomóc jego instytut, właśnie Instytut Praw Dziecka imienia Janusza Korczaka, w działaniach właśnie dotyczących ściśle praw dziecka, czy właśnie takiej promocji demokracji wśród takich najmniejszych. Także gdzieś tam zaakceptowałem tę propozycję, zgodziłem się. No i teraz nam się zbiera taki właśnie młodzieżowy zespół przy Instytucie Praw Dziecka. Chcemy pracować nad stricte rozpowszechnianiem praw dziecka w takim rozumieniu właśnie pozytywnym, w takim rozumieniu, żeby trafić do młodych przede wszystkim, odpowiednio pokazać im właśnie postać Janusza Korczaka, pokazać im to, w jaki sposób de facto, jaką oni mogą mieć sprawczość, tak? Powiązać to przy okazji trochę z nauką takiej demokracji i przy okazji z gadką senacką w taki sposób, żeby właśnie zainteresować ich de facto społeczeństwem, tak, że oni są nie tyle, że są sami jako członek rodziny czy członek grupy, ale są też częścią większego społeczeństwa, dzieci na całym świecie i w jakiś sposób uczyć ich takiej właśnie różnorodności czy, czy tego bogactwa, które, które jest naszym pięknym udziałem. No i właśnie współpracując, pojawiłem się potem jeszcze na kolejnym posiedzeniu tego samego zespołu, żeby też rozmawiać i żeby też reprezentować właśnie instytut, ponieważ to jest piękna idea, żeby właśnie taki instytut dorosłych ludzi czy ekspertów reprezentowały też osoby młode, które są w stanie zabrać merytoryczny głos w dyskusji. I przy okazji właśnie dla mnie to jest mega ważne, bo już zostawiając instytut, zostawiając parlament, to takim celem gdzieś tam moim jest to, żeby pokazywać właśnie w świecie dorosłych, który rzadko kiedy jest otwarty na w ogóle nową perspektywę i na taką debatę z młodymi, Nie widząc w tym może wartości, a może bardziej traktując to jako ciekawostkę, żeby pokazywać, że my też jesteśmy jakby ludźmi, którzy mają ważny głos, którzy mają swoje przemyślenia, które mają ważny głos właśnie w dyskusji, które mogą odebrać, odegrać kluczową rolę, jeżeli chodzi o czy dyskurs, czy jeżeli chodzi o taką debatę nad jakimiś postulatami. Także też mam nadzieję, że teraz w tym, w tej nowej kadencji Sejmu i w ogóle w następnych kadencjach Sejmu, niezależnie od tego, kto tam będzie rządził, że ta sprawczość młodych ludzi, tak jak ja się zacząłem pojawiać na komisjach i wiem, że moi znajomi niektórzy też chodzą regularnie, czy nieregularnie, zależnie od zaproszeń, że to faktycznie będzie tego coraz więcej.